Jak podjąć dobrą decyzję? Nim podejmie się jakąkolwiek decyzję, warto zastanowić się na, przede wszystkim nad tym, czym kierujemy się zazwyczaj podejmując decyzję. Nawet w takich prostych sprawach w rodzaju w co się ubrać, jakiej muzyki słucham, z kim się spotykam. Czyli zastanów się, co jest dla Ciebie ważne przy podejmowaniu decyzji. Podjąć dobrą decyzję można tylko wtedy, jeśli pozna się dobrze siebie i możliwości, które przed Tobą stoją. Żeby poznać siebie, warto się zastanowić nad tym, jakie się ma zainteresowania, wartości, co się umie, czyli jakie ma się umiejętności, ale też się, jakim się jest, jaką się ma osobowość. Kiedy zastanowisz się nad tymi rzeczami, będziesz mógł się zastanowić, na ile będą Ci one pomocne w Twoim życiu zawodowym. Kiedy poznasz już siebie, musisz też rozważyć wszystkie możliwości, które przed Tobą stoją, czyli to, jak, czym możesz się zajmować, czego ta decyzja ma dotyczyć i co musisz wziąć pod uwagę, żeby, żeby podjąć ją jak najlepiej. Oczywiście, że na podjęcie decyzji, zebranie wszystkich informacji nie wystarczy godzina, nie wystarczy dzień, wielokrotnie nawet miesiąc to jest za krótko. Potraktuj zbieranie, potraktuj to po prostu jako zbieranie informacji, czyli jako proces, który ma Ci doprowadzić do podjęcia poprzez decyzję jak najbardziej decyzji odpowiadającej Tobie. Kiedy będziesz już wiedział wszystko o sobie i o możliwościach, które przed Tobą stoją, zastanów się także nad celem. Czyli postaw sobie cel, do czego dążysz, co chcesz osiągnąć i na tym się skoncentruj. Im wcześniej sobie ten cel postawisz, tym będzie Ci łatwiej. Pamiętaj jednak przede wszystkim, że nikt nie zna Ciebie tak dobrze, jak Ty sam siebie. Dlatego jedyną dobrą, słuszną decyzję dotyczącą swojego życia zawodowego możesz podjąć Ty sam.